Cześć kochani, tu Agnieszka. Skończył się listopad, więc pora na kosmetyczne podsumowanie tego minionego miesiąca. I powiem Wam tak, że jest tutaj parę ciekawych rzeczy, o których dzisiaj mogę Wam opowiedzieć, tak wiecie, z czystym sumieniem. Wiadomo, że w trakcie używania kosmetyku różne rzeczy mogą się wydarzyć i tak naprawdę najbardziej miarodajne są denka kosmetyczne, bo wtedy mamy cały zużyty kosmetyk, ale używam tych rzeczy już na tyle długo, że wydaje mi się, że tak dobrze je jednak znam i zasłużyły na miano ulubieńców poprzedniego miesiąca, także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj jest, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeśli film będzie się Wam podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I słuchajcie, zaczynamy. Zastanawiam się, od czego by tu zacząć. Chyba od największego hitu. Od największego hitu tego filmu. Słuchajcie, znalazłam kolejny cudowny polski krem do twarzy. Nie wiem, czy w ostatnim miesiącu w denku, nie w denku, tylko w ulubieńcach października, czy może jeszcze września, ale wydaje mi się, że w października opowiadałam Wam o kremie z Samarite, który jest cudowny po prostu. Divine Cream, tak się nazywa. Ale znalazłam coś tańszego, również bardzo, bardzo dobrego i mającego jedną podstawową zaletę. Dawno w żadnym kremie nie było to tak fajne dla mnie, a mianowicie, słuchajcie, ten krem z Bandi, Hydro Care, on się nazywa, to jest krem intensywnie nawilżający i to jest krem, który ja no już jakiś czas temu, dłuższy czas temu dostałam w paczce PR-owej, myślę, że to <laughs> będzie z rok temu chyba, od marki Bandi. Także Marko Bandi, jak coś, to ja te wszystkie rzeczy testuję <laughs> powoli, ale testuję. I słuchajcie, to jest cudowny krem. Wiem, marki się mogą wkurzać, jak wyślą na przykład paczkę PR-ową i ktoś po roku opowiada. Jestem w stanie <laughs> to zrozumieć, ale naprawdę dopiero teraz do niego dotarłam. On jest świetny, słuchajcie, to jest świetny krem. Jak pierwszy raz go użyłam tak na rękę, żeby sprawdzić, jaki on będzie, to tak pomyślałam sobie, że ma konsystencję taką dosyć, ja wiem, on niby jest gęsty, ale jak się go rozsmarowuje, to jest taki mokry, nie? Nie jest, on jest nazwany lekkim kremem. Tutaj akurat nie, ale chyba na stronie Bandi, chyba że tutaj z tyłu. Tak, profesjonalny lekki krem o intensywnym, natychmiastowym oraz długotrwałym działaniu nawilżającym. I on jest właśnie taki lekki. Co te koty znowu robią? Zaczynają się tłuc. I miałam wrażenie, że on coś tam zostawił mi na tej ręce i tak sobie pomyślałam, kurczę, no może nie być najfajniejszy. To przeszło wraz z pierwszym użyciem na twarzy. Słuchajcie, ja się przyzwyczaiłam przez ostatnie miesiące po prostu do zużywania tych kremów, które zużyć muszę. Nie wiem, co oni tam robią. I zazwyczaj były to konsystencje właśnie takie nie do końca wchłanialne i tak dalej, takie, które przy mojej pielęgnacji warstwowej, no coś tam było czuć zawsze na tej twarzy, no ale umówmy się, na to idzie często też makijaż i tak dalej, czy jakiś filtr, a jak nie, to ja sobie to przypudrowuję, żeby mi się nic nie kleiło na twarzy.
Jaka to jest rozkosz! Słuchajcie, to jest krem, który po prostu się wchłania. On doskonale nawilża i się wchłania. Tutaj tak, jego główną mocą jest właśnie to nawilżenie i wchłanianie. Ma bardzo przyjemny zapach. On jest perfumowany. Tak przyjemnie, kosmetycznie. Trochę kobiecy jest ten zapach, nie za mocny, nie za słaby, ale dla osób, które nie lubią perfumowanych kosmetyków, no to wiadomo, że nie przejdzie. Natomiast on rzeczywiście świetnie nawilża i jestem w stanie Wam to powiedzieć na tej podstawie, że ja używając w tym momencie retinalu i retinolu, no niestety zauważyłam u siebie dwa efekty uboczne, a mianowicie moja cera jest bardziej trochę uwrażliwiona w tym momencie, jeszcze nie skończyłam pełnej retynizacji, więc na razie właśnie są te efekty uboczne. Troszkę mi się uwrażliwiła i na niektóre kosmetyki reaguję takim zaczerwienieniem i tak dalej, ale czuję też przesuszenie twarzy. Czuję przesuszenie twarzy i powiem Wam, że ten krem sobie z tym radzi. Jak na przykład umyję twarz rano, to czuję, że ona jest trochę bardziej sucha niż zwykle. Ten krem to jest coś cudownego. Jakieś tam, ja daję tak w ogóle toniki na zasadzie Seven Skin, 2-3 warstwy toniku, później na przykład esencja, jeszcze daję serum i tak dalej. I w normalnej sytuacji, ja wiem, nawet w zimowej sytuacji, że to już by było dużo. A w tym momencie jakoś tak ta retynizacja mi przebiega, że to wszystko mi tak się nawet w miarę wchłania, jak coś tam się nie wchłonie, ale czuję, że ta twarz, że ona jeszcze potrzebuje. I ten krem to wszystko domyka. I nawet właśnie jak to, co mam pod spodem, nie jest do końca wchłonięte, to jak nałożę ten krem, to wszystko się po jakimś czasie, nie wiem, załóżmy po 10 minutach, wszystko się po prostu wchłania, domyka. On naprawdę nawilża i jeszcze jedna, świetnie nawilża. I jeszcze jedna rzecz, po której właśnie stwierdziłam, że to jest wina, zasługa tego kremu, że to nawilżenie wraca, to jest to, że ja przez ostatnie dni wychodziłam trochę na mróz i ja nie noszę rękawiczek, bo ja nie lubię rękawiczek, słuchajcie, a na przykład byłam w stanie iść do paczkomatu, czy tam do sklepu bez rękawiczek, później nieść zakupy, gołe ręce i moje ręce były przesuszone i ja go użyłam też do rąk parę razy. Były przesuszone, były piekły mnie po prostu, co no zdarza mi się w zimie. Ja nie mam tak jak niektórzy, że im pękają tutaj kostki i tak dalej. Wiele osób właśnie na YouTubie mówi dziewczyn, że mają takie aż pękające ręce. U mnie po prostu trochę pieką i są takie szorstkie. Słuchajcie, jeden dzień tego kremu, użyłam go na te ręce może z 3 razy.
I przeszło. Po prostu przeszło i mam normalne <laughs> ręce, że tak powiem. Także on jest świetny. Ja nie pamiętam dokładnie, ile on kosztuje, ale koło 60 zł, no więc to jest półka cenowa taka bardzo moim zdaniem akceptowalna. I powiem Wam, że to jest drugi raz, kiedy ja mówię, że wrócę do polskiego kremu do twarzy. Naprawdę jest świetny. Powiem tak, sporo go zużyłam, bo jak zobaczyłam, jaki on jest cudowny, to wiecie, a ja się nim po prostu oblewam i na tych rękach też. Jest naprawdę świetny, także bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Rewelacja. A teraz kolejna polska marka, Your Kaya, słuchajcie, antyperspirant w sztyfcie. Nie antyperspirant, przepraszam, dezodorant w sztyfcie. I ja mam taką zasadę, już drugi sezon właściwie się do tego stosuję, że jak jest zima, jesień i już się grubiej ubieramy, mniej się pocimy, to przestawiam się na dezodoranty. No i właśnie, w tym roku postawiłam na Your Kaya, bo w tamtym roku było Lale, ale on sprawił, że moje pachy były takie i dalej są przebarwione po prostu. Mam przebarwienia pod pachami. On, nie wiem, czy on miał sodę, no w każdym razie moja skóra pod pachami, tak mi powiedziała dermatolog, i w takich newralgicznych miejscach, łokcie, pachwiny i tak dalej, jest hiperwrażliwa. W ogóle tak swojej skóry nie postrzegałam, ale jest hiperwrażliwa i przez to powstają mi przebarwienia. I właśnie zaczęłam używać tego dezodorantu. To jest w ogóle taki jakby sztyft żelowy, twardy. Wadą tego antyperspirantu jest to, że on nie jest taki śliski na skórze, tylko jak go używam, to czuję, że troszkę tą skórę ciągnie. Może to nie jest najlepsze, najfajniejsze, ale to jest tylko, że tak powiem, uczucie, nie? Natomiast jest to bardzo fajny dezodorant, bo on totalnie przez cały dzień blokuje zapach potu. I mam wrażenie, że ja się mniej pocę po prostu. Ale muszę się przyznać, to jest straszne, to będzie syfne i w ogóle. Kiedyś byłam tak totalnie zmęczona, że po prostu się nie wykąpałam wieczorem i zasnęłam. I po prostu spałam do rana, taka byłam wykończona. Ja makijaż zmywam wcześniej, także nie w makijażu, no ale ciała nie umyłam, nie? I po prostu obudziłam się. I tu muszę powiedzieć, że ten dezodorant nie dał rady, bo śmierdziałam, jak w życiu jeszcze nie <laughs> czułam, żebym śmierdziała, może tak? Tak, także taką miałam przygodę. Ale generalnie, no cały dzień daję radę, nie wiem, może ja się w nocy jakoś bardzo pocę, może on po prostu ma pewien zakres wytrzymałości, ale tak przez dzień sprawdza mi się naprawdę fajnie do wieczora i no właśnie, ja zauważyłam, że ta potliwość jest po prostu mniejsza. Nie wiem, jak to jest możliwe, bo to jest tylko dezodorant, nie antyperspirant.
Jest też taki, że jak go posmarujemy, to nie jest ani mokry, ani jakiś tłusty, bo na przykład ostatni używałam antyperspirantu z Ritualsa, który po prostu robił mi tłuste plamy na ubraniach. Tutaj nic takiego nie ma. To jest taki jakby żel zaklęty w miękki <laughs> kryształ, nie wiem. I jest też całkiem przyjemny zapach. Nie pamiętam, jaki ja mam zapach, ale mam w domu dwie wersje zapachowe, bo najpierw, słuchajcie, kupiłam ten dezodorant dla Miłosza. Taki test na dzieciach zrobiłam. Najpierw kupiłam dla niego, ja jeszcze zużywałam właśnie antyperspirant i później tak jak czułam, że on rzeczywiście nie śmierdzi, to jest nastolatek, więc już jest ten wiek, gdzie no jak się nic nie używa, to można zacząć capić, nie? <laughs> I właśnie zauważyłam, że Miłosz cały czas ładnie pachnie, nic tam od niego nie czuć, mimo że chodzi na jakieś treningi karate i tak dalej, no gdzie się człowiek poci tak naprawdę. Więc stwierdziłam, że to będzie coś dla mnie. Ja nie mam jakiejś mocnej potliwości. Możliwe, że u osób z większą potliwością no, może się nie sprawdzić, bo to jest tylko dezodorant, wiadomo. Ale u mnie jak na razie się sprawdza. Obserwuję cały czas te przebarwienia, czy coś tam się nie wzmaga. Na razie jest ok, używam go, no właściwie odkąd, nie w tym denku, tylko jeszcze miesiąc temu pokazałam Wam, tak mi się wydaje, że tak, że to było jeszcze miesiąc temu, pokazałam Wam, może to było w tym denku? No nie wiem, w każdym razie już go jakiś czas używam, tego dezodorantu. Jest spoko. I tutaj mamy też fajne to, że to jest pro-eko troszeczkę, bo możemy dokupić tylko wymienne wkłady. Niestety mój młody ma ok tą część główną. Mi się trafiła jakaś taka trefna, że mi się wykręca po prostu. Widzicie, nie mogę tego wkręcić, nie chcę się zblokować. U niego nie ma tego problemu, ale tak jakby nie przeszkadza to jakoś wielce w użytkowaniu, tylko muszę uważać, żeby wiecie, żeby go nie dać jakoś tak, żeby mi nie wypadł, nie? Dobra, to była druga sprawa. Trzecia sprawa, dzisiaj idziemy jakoś tak taką... Co tutaj się stało? Boże, nie dokręciłam bazy, a chcę Wam o niej opowiedzieć, a wszystko jest teraz w niej uciapane. Znaczy wszystko. Mój palec i moje spodnie dresowe. A, i tak się zastanawiałam, dlaczego czuję zapach tej bazy. Musiałam jej nie dokręcić, no chyba że ona się jakoś sama odkręca, nie wiem. Słuchajcie, baza z Claresy, Rubber Base. Ja już Wam mówiłam o tych bazach, mówiłam o kolorowych, więc to jest takie uzupełnienie. To jest baza, która, mam wrażenie, ja nie nadbudowuję paznokcie, ale ona jest gęsta bardzo i wydaje mi się, że może być nadbudowującą bazą. Tutaj mam odcień, tu mam numer 11. Ona jest bezbarwna, bo ja cały czas szukałam takiej idealnej bazy. Po jakimś czasie zauważyłam, że i z Indigo ta klasyczna, taka najbardziej znana baza, nie pamiętam już jak ona się nazywa, nie trzyma mi się na paznokciach i niektóre, no po prostu zaczynają mi odpadać, a te Rubber Base to jest mistrzostwo. Jak nałożę trochę grubiej, bo ja muszę trochę grubiej, bo mam miękkie paznokcie, to one po prostu się trzymają od mani do mani. Tak jakby nie ma opcji, że coś mi, wiecie, się odspoi i tak dalej.
Tylko musi być troszeczkę grubsza warstwa. Zresztą ja tak nawet wolę takie paznokcie, jak są troszeczkę grubsze. No i właśnie, chciałam Wam powiedzieć, że... Bo ja na przykład nie wiedziałam i ostatnio jakiś czas temu na to wpadłam. Już mam drugie mani robione na tej bazie, więc no jakiś czas temu. I słuchajcie, ona po prostu ma takie same właściwości jak te bazy kolorowe, bo nie zawsze nam kolorowe siądą, bo jak na przykład chcę sobie zrobić jakiś niebieski mani granatowy, jak miałam ostatnio, z takiego lakieru, który jest transparentny, no to beżowa czy jakaś tam łososiowa nie do końca mi siądzie. No i właśnie znalazłam, że jest bezbarwna i dla mnie to było odkrycie i to jest... Już miałam ochotę kupić zapas, ale tak naprawdę no pewnie będę ją dosyć długo zużywać, nie? Chciałam Wam tylko powiedzieć, to są najlepsze bazy, jeżeli robicie samodzielnie hybrydy, naprawdę najlepsze i co jest najciekawsze, też najtańsze. Więc to była taka jedna rzecz, muszę to teraz odstawić, żebym się znowu nie ubrudziła bardziej. I jedziemy dalej z pielęgnacją, bo u mnie, o, tu też jest ubrudzone, u mnie głównie pielęgnacja, bo makijaż, no też mamy jedną rzecz, ale głównie pielęgnacja. Żel do mycia twarzy, Super Matcha, moja ukochana seria z marki koreańskiej Some By Mi. Teraz tutaj coś gryzą. Wcześniej Maciek się chował, a Kierosław gryzł go w czubek ogona. Takie mają zabawy, a teraz Kierosław tutaj jakieś piórka, takie zabawkę obgryza. Super Matcha. Kocham z tej serii tonik. Wiecie o tym, był parę miesięcy temu w ulubieńcach. Kocham serum. Oba są niezwykle lekkie, a działają. To jest seria, która ma w ogóle zawartość kwasów BHA. Ja nie do końca jestem pewna, czy ten żel też ma. Wydaje mi się, że czytałam kiedyś na YesStyle'u, że ma. Natomiast mamy tutaj dużą zawartość matchy, to jest jakieś 620 tysięcy ppm, to są jakieś ich jednostki. I tutaj mamy niskie pH, czyli takie niepodwyższone po prostu. I ma micromicellar też jakieś, nie wiem, o co tutaj chodzi. Natomiast matcha to jest herbata, jak wiadomo. Natomiast z tego, co kojarzę, to tu też jest jakaś zawartość kwasów BHA, ale one to nie jest kwas salicylowy, tylko na tej zasadzie, że w tych składnikach, które weszły w skład kosmetyku, po prostu był naturalnie występujący kwas BHA. I powiem Wam, że no właśnie, ja używam retinoidów, więc ja nie używam tego za każdym myciem twarzy. Używam innego żelu, ale tego używam tak jakby pomiędzy. Jeżeli mam retinol nałożony wieczorem, to rano nie myję tym twarzy. Tylko dopiero wieczorem albo ewentualnie następnego dnia rano. Natomiast dlaczego chciałam Wam powiedzieć o tym żelu? Bo on jest bardzo łagodny, dobrze nawilża twarz i tak jakby właśnie niby ma to działanie BHA, ale nie wchodzi w reakcję jakoś wyjątkowo, znaczy w ogóle moim zdaniem nie wchodzi w reakcję. Jeżeli robicie retinizację, Mamy tutaj maczę, więc antyoksydanty, on też nie wysusza skóry. To zauważyłam, on jest właśnie taki fajny, że bardzo dobrze oczyszcza, ale nie wysusza skóry. I nie ma takiego śliskiego uczucia, że musicie go zmywać i zmywać, bo drugi żel, którego używam do twarzy w tym momencie, jest fajny, ale jest taki jak miękka woda, że ja go zmywam i cały czas go czuję i przez to ta twarz, wiecie, ją myję i myję i myję i zmywam. I mam wrażenie, że mimo że tamten jest delikatniejszy, to większy problem sobie robię mojej twarzy tamtym żelem niż tym. Także bardzo fajny, ma delikatny zapach. No ja kocham tę serię i chciałam się z Wami podzielić tutaj kolejnym, że tak powiem, elementem tej serii Super Matcha z Some By Mi, bo jest po prostu moim zdaniem super. Tak, super matcha i jest super. Dobra, jedziemy dalej. To teraz jeszcze jedna rzecz z pielęgnacji. Odkryłam bardzo fajną maskę nocną, która może być kremem na dzień. Kremem do ciała, kremem do twarzy, na dzień, na noc, maską na ileś tam minut, maską nocną, no po prostu dużo rzeczy. Ja jej używam na dekolt, na twarz, na noc. Czasami używam jej na dzień też. Cica Care to się nazywa, czyli z wąkrotką azjatycką marka Rovectin. Wąkrotka azjatycka, działanie łagodzące, wiadomo. Tutaj mamy, bam, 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 co tutaj jest? Jakiś repair complex, ale głównie chodzi o tą wąkrotkę azjatycką, która jest w składzie. To jest w ogóle duża pojemność, to jest 80 ml i to jest taka maska dosyć treściwa, powiedziałabym. Ona jest niby taka żelowa, ale dosyć treściwa, na przykład bardziej treściwa, jeżeli na przykład maska z Laneige, ten klasyk taki, jest dla Was za lekka, za szybko się wsysa i tak dalej, no to to będzie maska dla Was. Ja jej używam właśnie też przy retinalu, bo cały czas chcę powiedzieć, że retinol, a używam retinalu tak naprawdę teraz. Używam jej jako domknięcie pielęgnacji też właśnie przy retinalu. Bardzo fajna, treściwa, bardzo wydajna. Jedyne co, bo ja zawsze do czegoś mam zarzut, nie? Praktycznie. To zapach jest bardzo dziwny, bo kojarzy mi się trochę z zapachem takim bardzo delikatnym, bardzo delikatne skojarzenie z pastą do butów, albo z jakimś taką drożdżami, albo jakąś pleśniogrzybem, takie dziwne. Wilgotną piwnicą? Nie wiem, <laughs> o co chodzi. Mokrym psem? <laughs> Dziwny jest ten zapach. Ale generalnie ona jest, że tak powiem, była nieotwierana wcześniej niż tak jakby niż zaczęłam jej używać. Datę ważności ma długą, bo jeszcze do maja. Także no, taki ma po prostu bardzo charakterystyczny zapach. Też do rąk może być spokojnie. I jest to taka maska, tutaj można to nazwać otulający, bo ona nie jest tłusta, ale rzeczywiście tą twarz tak otula na noc. Przy czym też zastyga po jakimś czasie, nie jest taka, że jest jakaś klejąca, minimalnie się klei, ale to po prostu się wchłania po dłuższym czasie. Widzę, że jest hipoalergiczna, no bardzo fajna, animal friendly, oni nie testują na zwierzętach, Łagodne składniki, właśnie takie nawilżające, łagodzące, domykające pielęgnację. Moim zdaniem rewelacja na zimę właśnie, dlatego że mam też otwartą miniaturę maski z Laneige, z którą mam duże doświadczenie, bo już chyba z 3 opakowania zużyłam. I śmiem twierdzić, że tamta jest troszkę lżejsza i ta jakby bardziej w tym właśnie okresie przesuszenia kaloryferów, retynizacji i tak dalej, że ona tak jakby bardziej zabezpiecza. Także fajna maska. Rovectin chyba jest w Polsce dostępny w niektórych sklepach. Ja Wam podlinkuję z YesStyle'a, bo ja tam zawsze podlinkowuję po prostu jakoś tak. Tam wiem, że jestem pewna tego, co Wam pokazuję, a w polskich sklepach to z tymi cenami jest różnie. Zmieniają sobie i tak dalej. No. I ostatnia rzecz na dziś to jest coś, o czym mówiłam w denku kosmetycznym. W denku kosmetycznym ostatnim chyba, albo też przedostatnim, kredka, której ja używam na linię wodną. Beżowa kredka z Lovely. I wiecie, co jest niesamowite? Że poprzednią kredkę kupiłam pod koniec studiów albo tuż po studiach, czyli no 10 lat temu i miałam ją do teraz <laughs> praktycznie. Wiem, tak się nie robi, ale jakoś tak, nie wiem, po prostu miałam. Opowiadałam Wam chyba właśnie w denku, dlaczego tak, nie chcę mi się teraz po raz kolejny mówić. I w końcu ją wyrzuciłam i kupiłam kolejną. I dla mnie to jest niesamowite, że przez tyle lat marka nie zmieniła kredki. Nie, formuła jest dokładnie ta sama, kolor jest dokładnie ten sam, nawet opakowanie, nawet ta kredka jest identyczna jak była te 10 pewnie tam, czy może 9 lat temu. To jest dokładnie ta sama kredka. Słuchajcie, jeżeli używacie właśnie na dolną linię wodną takiej jaśniejszej kredki, to moim zdaniem to jest bardzo, bardzo dobra rzecz. To jest kredka, która idealnie na tej linii wodnej leży. Ona w ogóle się nie, jakby nie zbiera, nie grudkuje, nie waży, nic. Bo ja próbowałam w międzyczasie różnych innych kredek, takich właśnie, czy chyba nie wiem, czy to też było Lovely albo Vibo z jakiejś takiej kolekcji tropikalnej, taką jasną turkusową. Próbowałam różnych i one zawsze albo się szybko ścierają, albo takie są jakieś zważone, paskudne, a to jest kredka, która wygląda po prostu jak wasza jaśniejsza linia wodna. Co prawda ona nie ma jakiejś hiperwytrzymałości, dzisiaj też ją mam. Ona nie ma jakiejś hiperwytrzymałości, że będzie od rana do wieczora rzeczywiście na tej linii wodnej, ale nawet jak się, nazwijmy to, zjada, to robi to w taki sposób, że po prostu jaśnieje do koloru waszej linii wodnej. Nic się jakoś nie... Dla mnie największe to jest to, że ona po prostu jest. I tak jakby Nie ma takiego miejsca na linii wodnej u mnie, gdzie po jakimś czasie, jeżeli ona jeszcze jest na tej linii wodnej, byłoby jakieś zebrane coś na linii wodnej, albo jakieś takie właśnie zważone, jakieś starte. Nie. Ona jest rewelacyjna, naprawdę. No i też tutaj trzeba oddać honor temu, że naprawdę miałam tamtą wiele lat i nie wiem, z czego ona jest zrobiona, ale nic złego mi w oczy <laughs> nie zrobiła. Więc jest naprawdę spoko, to jest taka kredka, jak widzicie, strugana, zwyczajna, bardzo, bardzo fajna, bardzo lubię i no, tą też pewnie będę miała długo, aczkolwiek już nie będę robiła takich akcji, że będę miała tyle lat <laughs> kredkę, tylko jednak będę ją, myślę, częściej troszeczkę wymieniać. No. Także jest świetna. Jak widzicie, używam jej już jakiś czas. Odkąd chyba we vlogu ostatnim bądź przedostatnim Wam pokazywałam, że ją kupuję właśnie. I tak jakby nawet jej jeszcze nie musiałam strugać. Więc to jest bardzo, bardzo wydajny kosmetyk. Wydaje mi się, że ona też może być dobra jako gdzieś tam ewentualnie jakiś podkład, albo jak chcecie na przykład zrobić rozświetlenie w macie. To też kiedyś była tam taka tendencja, ale to nie jest głupia rzecz. Rozświetlenie w macie, czy na nosie, czy na brodzie i tak dalej, to ona też może się fajnie do tego sprawdzić. Także to by było wszystko. Tak, jeżeli miałabym jedną rzecz Wam polecić, to zdecydowanie krem z Bandi. Słuchajcie, ja jestem zakochana po prostu. To, tak jak Wam mówiłam, to jest coś, co ja na pewno kupię na tej zasadzie, żeby mieć po prostu na wszelki wypadek, żeby jakby coś było nie tak, to że mogę otworzyć krem, którego jestem pewna, że jest dobry. Jest naprawdę cudowny. A co Wam jeszcze o nim nie powiedziałam, to on jest w ogóle airless. Także też zużywacie wszystko. Kocham. Jest najlepszą rzeczą, którą Wam dzisiaj tutaj pokazałam. No, baza też jest świetna, ale to tak jakby jest mniej trochę kosmetyczna moim zdaniem kategoria i wydaje mi się, że kremu nawilżającego więcej osób używa <laughs> niż baz. No. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że się Wam podobało. No i widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że uda się jutro, bo w ogóle dzisiaj zrezygnowałam z jazdy gdziekolwiek, bo jest tak wszystko zaśnieżone, że miałam takie rodeo na śniegu tutaj na całym osiedlu, jak odwoziłam Miłosza do szkoły i jak wracałam, to po prostu hardcore, ludzie się pozakopywali i tak dalej. No i stwierdziłam, że dzisiaj sobie daruję. Główne drogi są oczywiście bardziej odśnieżone, ale tak jakby zmęczyła mnie ta <laughs> jazda do szkoły i z powrotem. I stwierdziłam, że tak czy siak i tak chcę Wam poopowiadać o fajnych rzeczach kosmetycznych, zwłaszcza o tym cudnym kremie, więc dzisiaj ten film, dzisiaj poniedziałek, widzicie go właśnie dzisiaj. Jak skończę nagrywać, wrzucam, także macie mnie dzisiaj totalnie na bieżąco. I co? Widzimy się, tak jak powiedziałam, chyba jutro. Pa!